Witam, nazywam się Marcin Sip, prowadzę firmę AgroSip usługową w rolnictwie. Głównie kosimy zboża kombajnem Rostselmash Vector 425, zboża, kukurydzę, rzepak. Zajmujemy się usługami na terenie powiatu poznańskiego, też trochę grodziskiego. Także wszystkich chętnych, jak ktoś szuka kombajnu i szuka porządnej usługi, porządnie zrobionej, to zapraszam. Numer telefonu macie na dole, będzie na dole. I także serdecznie zapraszam. Siejemy też kukurydzę, jak ten. W tym roku myślę, że będziemy też prowadzić siew warzyw. Także zapraszam serdecznie na GPS-ie. Myślę, że w tym roku już to się uda, że będziemy siać warzywa. Kombajn Vector nabyliśmy w roku 2017, dokładnie w październiku. Z racji tego, że stary kombajn już odmawiał posłuszeństwa, wymyśliłem sobie, że za mało mamy ziemi, aby kupić nowy kombajn, ale jeżeli byśmy świadczyli usługi, na które uważałem, że jest zapotrzebowanie, to kupimy kombajn i on będzie spłacał nam się usługami, a będziemy go jeszcze mieli w gospodarstwie. Stąd też ten pomysł. Kombajn przyjechał do nas w październiku, praktycznie na początku listopada już poszedł w kukurydzę. Jeszcze to było w tym ciężkim roku, gdzie było mokro. Kombajn się spisywał bardzo dobrze. Można powiedzieć, że rewelacyjnie, jak na te mokre lata. Skąd się wziął pomysł na Rostselmasza? No, pomysł narodził się na targach rolniczych, gdzie tata po prostu pojechał tak oglądać sobie sprzęty, no i znalazł super ofertę, mówi, że najtańszy kombajn na rynku. Że to by było w możliwościach zakupu tego kombajnu. No więc ja na początku podeszłem bardzo sceptycznie do całej sprawy, no bo pierwsze co sobie myślisz, rosyjski kombajn, <clears throat> no to bardziej tak no, z technologią i wszystko, to człowiek sobie myśli, że no nieciekawie. No ale przekonałem się, pojechałem, obejrzałem, przekonali mnie tutaj, obejrzałem niektóre rozwiązania, tak jak hydropulsatory, na przykład to było pod dużym wrażeniem, to sterowanie z kabiny praktycznie wszystkim oprócz sit. Więc przekonałem się do tego kombajna, no i Patrzyliśmy, jak to tam rozwiązać z kredytem i to, no i się udało i od tego czasu jest u nas na gospodarstwie. Zrobił już 1300 godzin, w tej chwili mam zrobione nim. Co mogę powiedzieć? No fajne spalanie, bo to jest niewątpliwy atut tego kombajnu. No i także też jeżeli się dobrze ustawi, to czyszczenie zboża, nie ma z tym problemów ze stratami. Jeżeli naprawdę się postaramy, to nie ma tych strat z tyłu. No wiadomo, to też zależy od operatora, od prędkości jazdy, od jakie jest zboże. No staramy się robić to dobrze, tak żeby klient był zadowolony. Atutem też kombajna jest duży bęben mucący, no, który się sprawdza na przykład głupia sprawa, ale najdłużej, jeżeli tam mamy już wieczór, noc praktycznie, to rostselmash zjeżdża ostatni z pola, ponieważ nawet jeszcze trochę tej wilgoci jest, czy coś, to on sobie jeszcze radzi. Inne kombajny już zjeżdżają, on sobie radzi, jeszcze można trochę dłużej jechać. Ma atuty, dzięki którym rolnicy chętnie właśnie korzystają z tego też kombajnu, na przykład jak w kukurydzy ma ten reduktor obrotów. Dzięki temu reduktorowi no, ziarno jest innej jakości, nie jest tak... Kombajny bez reduktora jest, jednak ten bęben chodzi na tych wyższych obrotach i jest więcej tego śrutu, więcej półwek. Tutaj idzie to fajnie ustawić, że fajne jest ziarno i to jest na pewno atut jeszcze tego kombajna. No, mieliśmy wiele obaw, no, po pierwsze no, to jest jednak nieznana dla nas była kompletnie marka, nie mieliśmy pojęcia, no to jest troszeczkę takie kupienie czegoś w ciemno i zobaczymy, jak to będzie, no bo ponieważ nawet nie było się z kim skonsultować, czy ktoś ma taki kombajn, czy nie, to jest jeden z pierwszych praktycznie, a jak nie pierwszy kupiony u nich. Nie było się z kimś skonsultować. Wiadomo, że można wierzyć dealerowi tam na tyle, co można wierzyć, bo to każdy rolnik się przekonuje na własnej skórze, jak to wygląda, nie? Ta sprawa. No i więc no, było były obawy no, o awaryjność, czy to się będzie sprawdzać, czy to będzie chodzić, czy jak będzie z tym spalaniem, czy oni tak mówią, że mało pali, czy tak będzie faktycznie. Okazało się, że jednak prawda. No, myślę, że cena jest adekwatna do jakości, nawet jakość jest trochę wyższa, bo jakichś większych awarii czy coś nie miałem. Miałem już na przykład skracane wszystkie podajniki czy tam łańcuchy, no ale to przez tą eksploatację, no bo już ma 1300 godzin, no to wiadomo, że on musi po prostu takie rzeczy trzeba robić.
W tym roku wymłóciłem 210 hektarów samego zboża. Przypuszczam, że myślę, że na pewno 200 kukurydzy będę miał do wymłócenia i to jeżeli na sezon robi taki kombajn 400, w zeszłym roku zrobił 500 hektarów, no to myślę, że bez jakichś większych awarii, no to znaczy, że chyba maszyna się sprawdza, nie? Serwis działa bardzo dobrze. Też moim jednym z atutów jest to, że ja jestem bardzo w bliskim położeniu, bo praktycznie do firmy mam tam 15 minut samochodem, nawet nie. Także no jest, jeżeli jest, coś się wydarzy, jest telefon, jeżeli mają kogoś, to kogoś przyślą, jeżeli nie, to jest też prostota tego kombajna, powoduje to, że ja mogę sam sobie jakąś część na przykład wyciągnąć, rozebrać, jechać do nich, za chwilę ją przywieźć i mogę jechać dalej, nie? Także serwis, no z początku wiadomo, że to był kombajn nowy u nich także oni się też kształcili w trakcie razem ze mną i wszyscy razem się kształciliśmy o tym kombajnie. No teraz po tych praktycznie 3 latach to i ja wiem na pewno dużo więcej i oni wiedzą dużo więcej i też dzięki mnie, powiedzmy temu egzemplarzowi, który był taki, no jakby to powiedzieć, no te awarie, które u mnie się, czy jakieś rzeczy, które u mnie się działy, to one były na bieżąco potem poprawiane i serwis działał ten, także na pewno te kombajny, które teraz, wektory, które teraz wychodzą, są lepsze niż ten mój pierwszy, ale bo tu został poprawiony i ten, nie? W najbliższej przyszłości rozważam wymianę wektora na Acrossa. To wszystko zależy też, czy dostanę tam dotację z Unii na to, bo pisałem wnioski. Ponieważ mam takie zapotrzebowanie na te usługi, że no mógłby być ten kombajn większy i jeżeli jest możliwość faktycznie tego zwrotu 50% i to, no to będę się starał, że zmienić na Acrossa. Już wstępne jakieś rozmowy były, że po prostu firma Korbanek tego weźmie, a po prostu zamienimy no i będę mógł świadczyć trochę więcej tych usług i trochę jeszcze więcej, żeby zarabiać i ten. Generalnie myślę, że jest zapotrzebowanie na usługi, na te mniejsze właśnie kombajny, bo faktycznie tych największych kombajnów, no to już pracują na dużych gospodarstwach. U nas akurat SKR-y, co kiedyś miały tam bizony czy coś, to posprzedawali wszystko, także że nie świadczą tych usług. I wiadomo, jak jest w żniwa, każdy chce mieć jak najszybciej i jeżeli ma się kombajn, no to jest ten okres takich żniw, to praktycznie no nie ma tak, że nie jedziesz. Jedziesz codziennie, dzień w dzień, jak nie do tego, to do tego, robisz te hektary, no i to jest taki jakiś odcinek czasu, w którym jeździsz i co zrobisz, to jest twoje tak naprawdę, bo potem no to przyjedzie ktoś inny, nie? Bo tych kombajnów jednak jest trochę, bo przynajmniej w naszej okolicy, no, są klasy jakieś tam w okolicy, nawet nie ma jakichś, powiedzmy, nie wiem, jeden bizon chyba u nas jest, tak reszta to są już nowoczesne i większe, i mniejsze kombajny nowoczesne, także też to, co wymucisz w tym jakimś krótkim okresie czasu żniw, no to się uda, to są twoje pieniądze. Potem no, ludzie nie czekają na ciebie nie wiadomo na ile, czy 2 tygodnie, czy z tydzień może ktoś tam poczeka, ale 2 tygodnie no to nie, no bo każdy rolnik chce mieć jak najszybciej sprzątnięte i mieć spokój, tak? No więc to na tej zasadzie działa, ale i zawsze to jest jakieś ryzyko, nie? No to się wiąże z ryzykiem. Ja nie ukrywam, że dużo ryzykowałem na początku, jak brałem ten kombajn, no ale myślę, że już teraz mogę powiedzieć, że to jakoś tam się opłaciło i myślę, no jestem dobrej myśli, że to będzie szło jakoś w dobrym kierunku. Nie ma się czego bać, no. Ja jestem, mówię, w młodym wieku, że tak powiem, mam 30 lat, także dla mnie to jeszcze wszystko, jak nie teraz, to kiedy, nie? Pewnie jak ktoś ma 50, 60 lat, to się dwa razy zastanowi, tak? I taki człowiek jak ja, no to albo musisz znaleźć jakąś tą ścieżkę rozwoju i ten, albo się zająć czymś, no każdy musi coś już w tym wieku znaleźć coś dla siebie i ten, ja znalazłem sobie taką gałąź i jestem rolnikiem i chciałem działać w rolnictwie, lubię to i dlatego stąd taka decyzja, prawda? Zakup kombajnu zmienił mocno nasze życie. Na początku dużo mocniej w sensie nerwów, bo co to będzie? Było dużo nerwów, czy to się uda, czy po prostu nie porywam się z motyką na słońce. Też tam, kurczę, były różne tam głosy, że nawet kolegów, że chłopie, no zastanów się, nie, czy na pewno. No ja zaryzykowałem, no i myślę, że się opłaciło. No. Najważniejsze, że maszyna się spłaca, no i jeżeli ją spłacę, no to już, czy już nie będę świadczył tych usług, no to zawsze już zostanie do gospodarstwa i będzie, tak? Także proszę Państwa, no, sezon teraz kukurydziany już przed nami. Za chwilę będę tutaj przezbrajał maszynę. Maszyna będzie stała gotowa do pracy, no i zapraszam. Jeżeli ktoś szuka niedużego kombajnu, jakieś mniejsze areały nawet, czy coś, zapraszam serdecznie i będzie, teraz zbieram już zamówienia, już są jakieś pierwsze takie zapisy, także można się do mnie odzywać i zapraszam.